Tak mnie wkurwiła. I słuchaj tego, słuchaj tego. Dwójkę miałem na koniec. Udało mi się wybronić, udało mi się wybronić, ale słuchaj tego. Nikt się nie chciał zgłosić na konkurs, to ja mówię, dobra, to ja się zgłaszam. No a ona musiała kogoś puścić. A za wzięcie y, udziału w konkursie piątkę się dostawało za friko. No i ja tam, wiesz, mówię, dobra, to ja chcę iść. Miałem chyba, no miałem zero punktów na osiemdziesiąt, <laughs> ale piątkę dostałem. A ona dostała opierdol, że wypuszcza takiego chłopa, <laughs> takiego chłopa jak ja na konkursik. <laughs> I wtedy byłem zwolniony z lekcji, zwolniony z lekcji, nie wiedziałem kompletnie, co się dzieje, kurwa. Kompletnie, taki, taki młyn był na tej kartce. Nawet nie wiem, czy w dobrym, nie no, w dobrym miejscu się chyba podpisałem i to wszystko, i to wszystko, kurwa. A Meno Materials, Meno Materials, kurwa, Eskimo w krzakach siedzi. Ja pierdolę, co spierdoleniec. Dziękuję, Kłaszczeban, za piątaka.